Gram właśnie.
Mówisz, no chodź, zapraszam cię, no nie? I myślałem, że to ty zapłacisz. Bierzemy sztućce, może nam się przydadzą do kolejnej restauracji. Tam frytki są doliczane?
No właśnie. O, jaka zima w Polsce, panie.
Mm, zima nastała, proszę państwa.
Dzień dobry, dzień dobry.
Patrzcie, jaki bałwan, większy niż my.
I drugi, i trzeci. Tak tęskniliśmy za zimą.
Chodnik.
Jest. A my, tak jak tęskniliśmy za zimą, też tęsknimy za latem. Chcielibyśmy Was zabrać w smaki morskiego klimatu. Temperatura zachowana letniego klimatu. Ocena na Google cztery osiem.
Tak, ostatnio patrzyłem, to cztery osiem było.
Restauracja Tłusty Śledź na Retkini. Zmierzamy w jego kierunku. Retkińska sześćdziesiąt cztery, po prawo.
Tak, po prawej. A tutaj macie parking taki do, dosyć większy. Można sobie stanąć, darmowy.
Darmowy.
Tu też postój taksówek jest. A my na drugą stronę. O, akurat zielone.
Dzięki, Darek.
I lecimy. O, tutaj też czasem kebaba można wciągnąć. Herbata turecka gratis. Trzeba przyjść sprawdzić.
Tak się z zewnątrz prezentuje.
Tutaj jest całoroczne, bo mamy taki namiocik wiatę wybudowaną. Można sobie w środku prawdopodobnie zjeść.
Mhm.
Widzę, że stoliki są, miejsce jest, to się pakujemy. A patrz, tu na zewnątrz jakieś wędzarnie jeszcze są.
Tak, tak. Latem tutaj czasem jak przechodziłam, to były rybki wędzone.
O, też fajnie. O, tam widzę S W C, pewnie dla klientów.
Jaka ryba.
Ale ryba! Klimat morski jest, fajnie. Sieci są, żeby cię nie złapało.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Burgery są z dorszem.
O, burgery rybne nawet.
Dodatki. A tu jest właśnie to, co nas. To ja bym sobie zupkę rybną.
Mhm. Zupę, tak?
Mhm. Ty chcesz dorsza, polędwicę z dorsza, karmazyn, suma. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Łatwiej będzie, jak ja Państwu powiem, co nam zostało.
O, właśnie.
A, dobra.
Mamy sandacza, dorsza ze skórą, okonia, karmazyna, tu mamy polędwicę, tam mamy pstrąga łososiowego i na końcu mamy halibuta jeszcze.
A zupkę rybną?
Zupka rybna jeszcze? Jest. Jest.
No to super, to ja mam już wybrane. Tak.
No to ja tego dorsza, nie?
E, Dorsz ze skórką cały, połówka. Sobie pan usiądź, są tak, można po prostu wziąć i znaleźć.
Całego dorsza?
O,
Możesz sobie wybrać. Pół tego, nie?
Pół tego, tak.
dobra. Zupka jedna. Okej.
Tak.
Tak, dodatki jakieś? Może bez dodatków, nie?
Dobrze. Bez suróweczek też?
Samą rybę posmakujemy, tak.
Dobrze, nie ma problemu. A dla pani po prostu zupka.
Tak.
Czy coś do picia?
Nie, dziękujemy.
Dobrze, to poproszę, żeby Państwo usiedli, bo rybka traci na wartości, kiedy się smaży.
Dobra.
Okej, dobra. No cieplutko tu jest w tym namiocie, ci powiem.
No naprawdę, na siedzisko taki ogrzewacz. To jest na gaz? Na gaz, nie?
Na gaz.
Giba się ten stolik trochę. Może tam pójdziemy, nie? Fotelik jest dla dziecka, siedzisko jakby co. No i to ogrzewacze, no fajnie, że to jest ogólnie całoroczny teraz. Jak patrzę na tą wiatę, jakby taką zbudować na siedzisko, ale aż taki to mądry nie jestem.
Trzeba by było z kolejny raz pomyśleć o jakimś majstrze, nie?
Czekamy. A ile w sumie nie wiemy, jeszcze zapłaciliśmy.
Nie, bo to rybka po smażeniu jest ważniejsza.
Dobra, tak jak słyszeliście, Monia wzięła, co ty wzięłaś? Ry- zupę rybną, bo zawsze ty chciałaś zupę rybną spróbować, ale nigdzie nad morzem ci nie, nie podchodziło.
Nie. Było takie jedno.
Było?
Mhm, tylko nie pamiętam, to chyba była karwia.
A.
E, u rybaka?
No. Na pewno nie Ostrowo, bo jak w Ostrowie byliśmy, no to nie trafiliśmy.
No, znaczy nie. To jak byliśmy,
Pierwszy raz w Ostrowie to było dobrze, tak.
y, było idealnie, tylko później było, później, czyli tak naprawdę w dwa tysiące dwudziestym czwartym była masakra.
Tak. Tak, no poszliśmy drugi raz spróbować, no i jak ktoś nie widział filmu, no to odszukajcie sobie film z, z Ostrowa Karpi, jak nam ryba nie podeszła.
Tak, żebyście mieli klimat morski w Łodzi. Łódź zobowiązuje do dobrej rybki.
Powiemy wam w sumie szczerze, że najbliżej mamy tutaj do tej restauracji, później po drodze nam było. Teraz po prostu impuls, przechodziliśmy obok, dobra, wchodzimy.
Dziękuję.
Przyniosłam dwie łyżki, jakby pan chciał spróbować.
No oczywiście, spróbuję chętnie.
Proszę bardzo.
No wygląda smakowicie.
No, pachnie też dobrze. No, czuję zapach taki intensywny.
Ale ryby, nie?
No, taka treściwa, naprawdę. O, sami zobaczcie, robimy wam smaka. Chyba dziś w tym roku na wakacje nie wyjedziemy. Będziemy, jak nam się zachce klimatu smakowego morza, to w Łodzi będziemy, tak.
To w Łodzi będziemy, nie? Smakować.
No okej. Tak wygląda, a jak smakuje? To zielone się uwiesiło. Gorąca. Pierwszy tak się wydawała łagodna, nie? Mówię, coś bym dodała, ale tak po chwili, jak ci tak doleci, to, to jest wyrazista.
Jest?
Mhm.
Aha, doprawiona, tak jakoś?
No, masz łyżkę, to spróbuj.
Ale ostra jest? Zaraz spróbuję, no. Że tak powiem, nie omieszkam.
Mm, nie jest ostra, jest taka jak lubię. A lubię troszeczkę o pikantne jedzenie, takie lubię doprawione po prostu.
Lubisz trochę tak. No tak, no ostro, nie?
Nie no, jedziemy na ostro.
Do jedzenie. <laughs> Ja szczerze mówiąc to w sumie nigdy jakoś tak zupy rybnej nie jadłem i jakoś tak się krzywiłem na, na to, żeby jeść zupę rybną, ale fajne to jest.
Taka rozgrzewająca jak na tą porę roku.
Taki, taki, taki gulasz trochę, to gęste jest.
Idealna. No nie, no to, to jest ryba sama z rybą, więc...
No wiem, wiem. No jest taka, wiesz, woda, no nie?
No.
Pieczywko do rybki, czy sama rybka?
Nie, samą rybką nie będziemy się pieczywkiem.
Też dwa komplety, jakby pani chciała spróbować.
Dziękuję.
Dziękuję.
Proszę bardzo.
Masz swoją rybkę.
Dobra, dobra. Teraz taka rybka przyszła.
Dlaczego nie braliśmy frytek i dodatków? No bo tu chodzi o smak ryby.
Tak, nie chcemy się tutaj...
Skupiać na czymś innym.
No bo frytki to wiemy, jak smakują.
Wiadomo, zupka jest do polecenia jak najbardziej.
Prosto.
Rybkę Piotruś zaraz spróbuje. No jedyne co, no mamy porównanie do chlebka z kiełbasiarni, no to, to nie jest to samo. Tutaj można poprawić.
A wiemy, że w Łodzi mamy dobre piekarnie. Wszystko wtedy było już sto procent spójne, fajne.
No dobra, chleb chlebem. Yy, biorę się za rybę.
No, zamówiłeś dorsza.
Dorsza wziąłem, no.
No, chciałam powiedzieć, że chleb nie jest jakiś nieświeży, tylko po prostu, no,
Zwykły po prostu, no.
zwykły. Dobra, zaczynam zupę.
To próbujemy. Pierwsze, co mi się nasuwa na myśl, to...
A cytryną nie ten?
Tak, chciałem najpierw tak spróbować. Pierwsze, co mi się nasuwa na myśl, to yy, świeżość, nie? Czu, czu, czuć świeżość po prostu.
Ja nie wiem, czy...
Jeszcze sobie, ja to lubię sobie posolić jeszcze.
Ty chyba gdzieś czytałeś, że właściciel sam jeździ nad morze.
Wiesz co, tak wywnioskowałem, bo na Facebooku wyczytałem to, wywnioskowałem, że właściciel sam jeździ po te ryby nad morze. Nie wiem, czy to jest prawda, czy nie.
No ale z tego, co widzieliśmy już za ladą, nie są to ryby mrożone, tak?
Nie, świeże tematy, nie?
No.
A filet nie jest, nie?
No ty wziąłeś mm, filet, może w polędwicy by nie było, a ty wziąłeś filecik ze skórką, nie?
Tak, tak.
Nie, no nie ma co się chlebem zapychać. Ja wolę samą zupę.
Nie. No, powiem ci, że zupą to jestem zaskoczony.
Ty nigdy nie chciałeś, nie?
Nigdy nie jadłem zupy rybnej. Generalnie fajna sprawa.
Na razie ci smakuje, bo jeszcze nie wiesz, ile zapłacisz. To jest cena za sto gram właśnie.
Aha, bo szliśmy i mówisz, no chodź, zapraszam cię, no nie? I myślałem, że to ty zapłacisz, nie?
Nie wiem, ja to wiem, ile za zupę, nie?
No to... Tak? No, no tak, bo zupa nie jest ważona, tylko po prostu.
No. No ale nie, tu to jest taki akurat płacik na spróbowanie, więc...
Nie, nie jest duży kawałek.
A jeśli by ktoś się pytał, to są również tutaj alkohole, w sensie chmielowe napoje i to chyba też jakieś takie kraftowe, nie takie zwykłe.
Tak, ja tu właśnie czytam teraz, że jest, jest jakaś nowość.
A to to jest...
Pigwoniada. Napój regionalny stworzony na bazie owoców pigwowca japońskiego. Pochodzi z gospodarstwa rolnego rodziny pośredników. Położone na pograniczu Podlasia i Mazur.
To nie moje rejony.
A, nie twoje.
<laughs> Kto ostatnio powiedział, że skąd ja mam akcent?
Tak, że tym y, prawdopodobnie po rodzicach, y, gdzieś tam z Białorusi, pogranicza. No nie.
Moi dziadkowie, rodzice z dziada, pradziada, po, polski naród.
Wam powiem ciekawostkę, to, to bardziej ja mam korzenie z Podlasia, bo mój dziadek urodził się na Podlasiu. Także jeśli chodzi o takie rejony, regiony. Mm. No my sobie jemy, wy sobie patrzcie.
Powiem Ci, że taką miseczką zupy ja się najadłam.
Mhm.
Nie napchałam się, nie przejadłam, tylko się zaspokoiłam głód, jestem ukontentowana smakiem i dla mnie wystarczające. I powiem Ci, że bardziej jestem zadowolona, że wybrałam zupę niż kawałek ryby.
No właśnie powiem Ci, że teraz sobie tak myślę, że jak jeszcze raz będzie nam dane tutaj przyjść, zajrzeć, będzie nam dane, tak?
<laughs> Będzie nam dane.
Jeżeli tak.
Jak nas lo-, los przyprowadzi.
No bo u nas to jest tak z tym planowaniem, nie ma co planować, nie? Idziemy, przechodzimy i o, jesteśmy, nie? Także jeśli jeszcze raz nas tutaj nogi poniosą, to z wielką chęcią sobie tą zupę wezmę.
A, no i piszcie w komentarzu, bo tak jak właśnie piszecie, że byliście też w kiełbasiarni, jakby zgadzacie się z naszą opinią, to jeśli będziecie w Tłustym Śledziu, to też się podzielcie. Więc myślę, że mamy do polecenia teraz na mapie Łodzi trzy punkty manekin, Kiełbasiarnia na Bałutach i na osiedlu Retkinia Tłusty Śledź.
O, już po zupce widzę.
Serwetki są, sztućce są, plus.
<laughs>
<laughs> Ciepło jest, mimo że zima za oknem.
A w ogóle ile ta zupka mówiłaś?
Chyba dwadzieścia siedem złotych, później ci, ci powiem.
Aha.
A jeszcze rybkę twą. Chyba sami widzieliście i słyszeliście, że obsługa bardzo miła. Także to, to też na plus.
A jak nie, to mówimy.
I jeszcze tak patrzę na tą twoją rybkę, że tutaj nie ma dużo panierki, tylko jest naprawdę taka cienka warstwa.
Treściwa, no.
Ryba w rybie, a nie obtoczona w bułce i, i w jajku i robi wagę, nie?
No i nawet, nawet tych ości dużo nie ma, co dla mnie jest plusem, bo ja to tak, najlepsze ryby dla mnie to filety.
Jakie, jakie ryby lubisz <laughs> najbardziej? No filety. Było to w jakimś programie, no ale konkretnie, no filety, no. I ona była, dziewczyna była zdziwiona, co ten gościu ciśnie, o jakie ryby jej chodzi, przecież mówi, że filety.
A my nie płaciliśmy jeszcze, nie?
No nie, dlatego wiesz, zaraz iść po rachunek.
O.
Rachuneczek poprosimy.
Wszystko?
Smakowało.
sto dwadzieścia dwa i czterdzieści.
Jakąś końcóweczkę? dwa czterdzieści sześć?
Nie, spokojnie, wszystko będę miała, chyba że pani się chce po prostu pozbyć trochę.
Mogę. Mhm. Dwie dyszki jeszcze?
Spokojnie, spokojnie, tak, bo najpierw sobie
Okej. Dziękuję bardzo.
Jak?
Małe zakręcenie.
O.
sto dwadzieścia dwa czterdzieści sześć. Zupka rybna dwadzieścia pięć złotych była.
Tam frytki są doliczane?
No właśnie. Coś nie tak. Teraz tak spojrzałam, że tutaj są frytki doliczone, surówka i piwo, a my zamawialiśmy tylko rybkę i ten.
Pomyliłam.
Wrobiłaś panią nie
<laughs> Teraz tak właśnie zerknęła.
Dobrze, że po prostu państwo tam gdzieś wcześniej dostali, to myślałam, że wcześniej zjedzą. Tak, ten
No, sąsiadom. Dziwiłam się, że tak, ale mówię, no...
Ten. Końcówka była czterdzieści sześć, czterdzieści osiem.
Dobra, zgadza się.
Było dwieście, tak.
Dobra, dziękuję bardzo. No, teraz to tak.
Bo coś ta cena mi za duża była.
No bo sąsiedzi tutaj, y, państwo, tak.
Ich rachunek dostaliśmy.
Pani się zakręciła, więc...
To ile w końcu?
Y,
No to <laughs> więcej niż połowa ceny.
no, także widzicie, ile z frytkami kosztowała, z piwem.
No, od razu dwie ceny macie, dwa zestawy.
Na dwie osoby, dwie ceny macie. Zupka wyszła dwadzieścia pięć i rybka też dwadzieścia pięć, więc tak naprawdę
No, a jak weźmiecie jeszcze dwa piwa i frytki, to sto dwadzieścia parę, tak?
warto zerknąć na paragon, tak? No, każdy się może pomylić, jesteśmy tylko ludźmi.
Bierzemy sztućce, może nam się przydadzą do kolejnej restauracji.
Yy, tu ten zestaw, <laughs> widelec można zjeść.
No śmieję się, żartuję. Jak to otwarte w ogóle jest?
Od wtorku do czwartku od dwunastej do dziewiętnastej, w piątek od dwunastej do dwudziestej, sobota od dwunastej do dziewiętnastej, niedziela od trzynastej do osiemnastej.
Aha. I poniedziałki jest zamknięte, tak?
Tak.
No najedzeni.
Ja na pewno z pełnym brzuszkiem, nie wiem jak ty, ale myślę, że smaka i ciekawość zaspokoiliśmy. No i tak jak mówiliśmy, pokazywaliśmy. Jeśli chcecie poczuć dobrą rybkę, będąc w Łodzi, czy może mieszkacie w Łodzi, chcielibyście, To wszystko w Waszych rękach. Piszcie, czy byliście, czy podzielacie naszą opinię smakową.
Wiesz, ja ostatnio czy... czytałem nawet w opiniach ostatnich, że ktoś pięćdziesiąt kilometrów yy, stąd przyjechał do Łodzi, nie? Specjalnie na rybę. Yy, zielone.
Aha. Jeśli się podobało.
Do, do następnego.
Następnego miłego.
Bajo.
Bajo.